Cześć, jestem Paweł, a w dzisiejszym filmie zajmiemy się nieco trudniejszym zadaniem z bloczkami i klockami w większej tym razem już ilości. Treść zadania jest standardowa, narysuj wszystkie siły działające na ciała M jeden, M dwa i M trzy i oblicz przyspieszenie układu. Mamy wypisane dane, przystępujemy do rysowania sił. Zaczynamy sobie standardowo od sił grawitacji. Przyjmiemy sobie, że jedna kratka będzie odpowiadała sile o wartości dziesięciu newtonów. Ciało M jeden ma masę pięć kilogramów, więc działająca na niego siła F G ma pięćdziesiąt newtonów. trzydzieści newtonów ma siła grawitacji działająca na ciało M dwa. Pamiętamy o indeksach oczywiście. I dziesięć newtonów ma siła działająca na ciało M trzy. Jeśli popatrzymy na ciało M dwa, na pewno ono nie będzie poruszało się w płaszczyźnie pionowej, więc siła F G dwa musi być równoważona przez siłę reakcji, czyli siłę, jaką podłoże odpowiada na ciało F G dwa. Również na ciało F G dwa na pewno działa siła tarcia, skoro współczynnik tarcia jest niezerowy. Możemy sobie tą siłę od razu policzyć. Wiemy, że T dwa powiedzmy to się równa mi razy R dwa, czyli mi razy M dwa razy G. Jeśli podstawimy liczby, to dostaniemy wynik trzy newtony. Od razu sobie tą siłę tarcia tutaj rysujemy. No i to już prawie wszystko, oczywiście oprócz sił na ciągu nici. Patrzymy sobie na ciało M jeden i wiemy, że ono nabierałoby przy szybkości w dużo większym tempie, gdyby tutaj nie było tego bloczka. Czyli bloczek o numerze jeden działa pewną siłą N jeden na ciało M jeden. Zgodnie z trzecią zasadą dynamiki ciało M jeden oczywiście odpowiada taką samą siłą. Czyli tutaj również mamy N jeden. Wiemy, że bloczek nie zmienia nam wartości siły, a jedynie zmienia jej kierunek. A więc tutaj i tutaj mamy również siły N jeden.
No i teraz spodziewamy się tego, że pomiędzy ciałami M dwa i M trzy siła na ciągu nici będzie pewnie inna. Tak też ją sobie rysujemy. N dwa, N dwa. Reguła jest dokładnie taka sama, czyli ciało M dwa nabierałoby szybkości dużo łatwiej, gdyby nie było tego bloczka. To oznacza, że bloczek drugi działa pewną siłą N dwa. Ciało M dwa zgodnie z trzecią zasadą dynamiki Newtona odpowiada również siłą N dwa działającą na bloczek. Bloczek zmienia nam kierunek siły, nie zmieniając jej wartości, czyli tutaj mamy siłę N dwa, tutaj mamy siłę N dwa, która jednak powinna być troszkę dłuższa. Poprawmy to sobie. I w tym momencie mamy już narysowane wszystkie siły i możemy układać dla każdego z ciał drugą zasadę dynamiki Newtona. Patrzymy na ciało M jeden i zastanawiamy się nad tym, jakie siły pomagają i jakie siły przeszkadzają mu w nabieraniu przyspieszenia. Więc na pewno pomaga mu siła F G jeden, przeszkadza siła N jeden i standardowo iloczyn przyspieszenia i masy tego ciała. Patrzymy na ciało M dwa, pomaga mu siła N jeden, a przeszkadzają siły N dwa i T. Tutaj może dla zachowania porządku dopiszmy sobie dwójki, tak? Skoro tutaj już użyłem indeksu dwa. Po prawej stronie standardowo. Patrzymy na ciało M trzy, pomaga mu siła N dwa, przeszkadza siła F G trzy. No i tutaj po prawej stronie również nie ma niespodzianki. Jak najłatwiej rozwiązać? Spiąć klamrą, dodać stronami. Widzimy, że n jedynki nam się zredukują i n dwójki nam się zredukują przy dodawaniu stronami. To zostanie F G jeden minus T dwa minus F G trzy to suma tych wszystkich iloczynów. Oczywiście przyspieszenie wyłączymy sobie przed nawias. Pamiętamy o indeksach. I możemy już pisać końcowy wzorek na przyspieszenie.
Czyli F G jeden minus T dwa minus F G trzy dzielone przez sumę wszystkich mas. Oczywiście tutaj można sobie jeszcze podstawić za F G jeden M jeden razy G minus mi M dwa G minus M trzy razy G i to wszystko jest dzielone przez sumę wszystkich mas. To wszystko w tym filmie. Mamy przyspieszenie. Ja oczywiście zapraszam Cię na kolejne produkcje. Dziękuję i pozdrawiam.